Dawid, o ile mądrzejszy jesteś teraz po konsultacji z trenerem?
To zostanie tajemnicą.
A ile wiedzy ty wyniosłeś tak na gorąco z tych dwóch skoków?
Tak na gorąco wydaje mi się, że nie ma sensu tego właśnie tak na gorąco roztrząsać. I warto by właśnie do tego przysiąść tak na spokojnie, żeby to przeanalizować odpowiednio. Bo no, tak naprawdę nie było jakichś wielkich błędów w tych skokach. No a jednak nie chciało lecieć tak jak powinno. Myślę, że no tutaj właśnie rozmawiałem z trenerem, też mówi, w tej pierwszej serii trochę tam różnie było i chyba trafiłem na trochę gorszy wiatr zaraz za progiem, że było z tyłu. No jak brakuje wysokości, to później nie chce lecieć, to się tak mogło zdarzyć. No ale na pewno też nie... Warto to przemyśleć, niż tylko zrzucić na wiatr i tyle. No ale z drugiej strony też wydaje mi się, że nie ma sensu, nie wiem, paniki siać, albo no nie będę się biczował dzisiaj w hotelu do północy, bo no wiem, że naprawdę w tych skokach nie brakowało wiele. Wiem, że też noga mogła lepiej pracować, a gdzieś po tej chorobie no może troszeczkę nie domagać, więc na pewno trochę odpoczynku i za tydzień będzie lepiej.
Ten weekend to był progres, to był regres, czy to była taka równia i w sumie do zapomnienia Lahti?
Znaczy, no to był taki weekend, z którego no, wyjadę po tym weekendzie na pewno z pewną dozą takiego niezadowolenia z tego, co pokazałem, bo wiem, że stać mnie było na więcej, ale no, będę spokojnie nad tym pracował, żeby kolejny był dużo lepszy.
RAW AIR to jest coś, na co czekasz od początku sezonu, czy to jest już taki challenge, wyzwanie, że no, dla największych twardzieli?
<laughs> To ci powiem po rowerze, jak się będę czuł. Czy zostanie trochę sił, czy nie.
Za nami 3 edycje, masz już jakieś takie pewnie wyrobione sobie zdanie.
Tak, no moim zdaniem no to, że jest to skakanie tak intensywne, da się przeżyć, zwłaszcza że człowiek praktycznie z dnia na dzień cały czas jest w emocjach, w rywalizacji, na adrenalinie, więc tego zmęczenia tak nie czuć, ono dopiero wychodzi już po tym ostatnim dniu, po tych ostatnich skokach, wtedy to po prostu wszystko czuć w nogach, że się ten RAW AIR odbył.